Jeszcze zasłony zadrżały trony, jeszcze nie wierzą Pan narodzony. O raju wojny but butny goni, co chcą roztrapić Pan narodzony. O raju wojny but butny goni, co chcą roztrapić Pan narodzony. Sława się sławi, próżność się szerzy, a już Pan świata na sianku leży. Zdrada się zdrada, jeszcze przymila, ślepa Bóg jak rzekła Maryja. Zdrada się zdrada, jeszcze przymila, ślepa Bóg jak rzekła Maryja.
Szanowni Państwo, w ten przedświąteczny czas uczestniczymy dzisiaj po raz kolejny w wspaniałym, pięknym kiermaszu świątecznym, który pozwoli nam jeszcze zakupić dodatkowe świąteczne potrawy, świąteczne produkty, które będziemy mogli spożywać w czasie tej Wigilii. Jest naprawdę wspaniały wybór. Wszystkie panie z koła gospodyń wiejskich, jak również inni oferenci przedstawiają ofertę, która nawiązuje do tradycji, dawnych tradycji naszych babć, które przygotowywały właśnie tradycyjne potrawy wigilijne. My się niezmiernie cieszymy, że tutaj u nas na Placu Zwycięstwa taki kiermasz odbywa się cyklicznie i daje możliwość zarówno naszym mieszkańcom, jak i wszystkim, którzy przebywają w tym czasie na terenie naszego miasta, naszej gminy, zakupu do, i uzupełnienia e, tych produktów świątecznych. Chciałbym z tej okazji świąt Bożego Narodzenia przekazać wszystkim mieszkańcom naszego miasta, naszej gminy, a także wszystkim gościom, którzy przebywają na terenie naszej gminy, najlepsze świąteczne życzenia. Życzyć spokoju i radości w te święta. Radości, która pozwoli się cieszyć nie tylko z narodzenia naszego Pana Jezusa Chrystusa, ale również z naszego życia, z naszych wspaniałych rodzin, a także z naszego wspaniałego, e, wspaniałej gminy, która się tak pięknie rozwija i tak pięknie poprawia warunki życia wszystkim. Jeszcze raz, Szanowni Państwo, zdrowych, spokojnych, radosnych świąt, a w tym nowym dwa tysiące dwudziestym roku życzę dużo siły i zdrowia do realizacji własnych planów osobistych, tych rodzinnych, życiowych, ale przede wszystkim tych zawodowych. Niech sprzyja, sprzyja Państwu szczęście, niech towarzyszą zrozumienie i wsparcie ze wszystkich życzliwych nam osób. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Witam serdecznie. Kiermasz świąteczny w Buskim Rynku jak co roku. Jak co roku przed świętami Bożego Narodzenia jesteśmy tutaj na naszym pięknym rynku, pięknego naszego Buska Zdroju. Czego tu nie ma, szanowni państwo? Wszystko, co jest nam niezbędne do rozpoczęcia świętowania pięknych świąt Bożego Narodzenia, a więc zarówno potrawy, które ubogacą nasz stół, jak i ozdoby świąteczne, ręcznie robione bombeczki, stroiki, wszystko, co może być na choince, pod choinką. E, Także myślę, że ten kiermasz świąteczny jest takim e, właściwie rozpoczęciem świętowania w naszym mieście. E, Organizatorem e, tego kiermaszu jest Buskie Samorządowe Centrum Kultury oraz e, patronem objął burmistrz miasta i gminy pan Waldemar Sikora. E, Wszyscy, którzy tu są, bardzo dobrze bawią się, mimo że atmosfera może nie jest typowo świąteczna, przypominająca święta Bożego Narodzenia, ale myślę, że gorące serca tutaj są i przygotowania świąteczne już są w pełni. A ze swojej strony życzę Państwu wszystkiego najlepszego na te nadchodzące święta Bożego Narodzenia, zdrowia, spokoju, szczęścia i wszystkiego, wszystkiego co najlepsze.